Witam, jest ze mną Marta Chojnoska na media treningu przed FEN 2.
Witam serdecznie.
Jak przebiegły przygotowania do walki?
No bardzo dobrze. Zrobiłam cały program przygotowawczy. No i wszystko się okaże 8 marca.
Gdzie przygotowywałaś się?
W Łodzi, w Korio.
Były jakieś wyjazdy sparingowe z kimś znanym?
Nie, nie, żadnych wyjazdów, żadnych, wszystko się odbywało w klubie.
Rozumiem. Jaka taktyka na walkę? Czego unikać? Co będzie twoją dominującą stroną?
To się okaże tak naprawdę w walce. Wiem, że Sylwia jest zawodniczką, która idzie na oślep do przodu. Ciężko się z nią walczy, bo jest twarda, wszystko przyjmuje. No a jaka taktyka, to wyjdzie w walce. Tak naprawdę nie układam sobie. Po pierwszych tam 30 sekundach już będę wiedziała, co robi, czego nie robi.
Rozumiem. Związałaś się tą z organizacją na więcej walk? Jak to wygląda?
Na razie na jedną, a zobaczymy, czy będą chcieli mnie, czy nie.
Miałaś też swoją przygodę w KSW. Z KSW już definitywnie zakończona współpraca, czy może jeszcze jednak zobaczymy cię?
To się okaże. Mam nadzieję, że jeszcze mnie zobaczycie, ale też nic nie obiecuję.
Rozumiem. Zmieniłaś też klub od Marcina Różalskiego, prawda?
Tak, tak.
Co było powodem?
Nie będę mówić.
Okej, rozumiem. A powiedz proszę, czy śledzisz tam swoją byłą przeciwniczkę Karolinę Kowalkiewicz? Związała się z Invictą FC?
Tak, śledzę i fajnie, że dziewczyny, Karolina i właśnie Asia się związały z tą federacją.
Rozumiem. Jak nastawienie do przeciwniczki? Jest agresja, czy to jest taka walka walką? Bo często spotyka się właśnie taką agresję wśród dziewczyn, że chcą się zabić, gdzieś tam jakieś szarpanie, można powiedzieć, byłoby na ulicy.
To chyba wydaje mi się, że tylko początkujący zawodnicy mają tak, że się nie lubią, a już tacy, którzy już tam mają swoje przewalczone, wiedzą, że to jest tylko walka i na co dzień się przyjaźnią, a wychodzimy do ringu i każda robi swoją pracę.
Rozumiem. Okres przygotowawczy trwał ile?
3 miesiące.
3 miesiące. Okej, w takim razie ja dziękuję. Jeśli chciałabyś komuś podziękować, pozdrowić, to proszę.
Dziękuję bardzo mojemu teamowi, Korio, Markowi Szczepankowi, Trekowi, Professional Fighter i Pitbullowi.
Dziękuję.